Cześć, siema, z tej strony McPatryk1995. Tak możecie zauważyć, jest pierwszy odcinek nowej serii Zagrajmy w Mass Effect 3. Tak, no. Ostatnia część trylogii Mass Effect z Shepardem w roli głównej. Tak, gra wyprodukowana przez BioWare. BioWare, niech będzie BioWare. BioWare. Nie wiem, jak to się czyta. BioWare, niech będzie. Wydana przez EA Electronic Arts, a w Polsce przez Electronic Arts Polska w 2012 roku. Tak, ja już trochę tu pograłem. Trochę. Gra jest w angielskiej wersji językowej, znaczy dubbing jest po angielsku, napisy są po polsku. Napisy są włączone, więc się nie bójcie. Zacznijmy może nową grę. Import postaci z ME2. Jest MC Patrick Shepard. Uratowano króla Rachni, uratowano Ashley Williams na Virmirze, postanowiono uratować Radę, Wrex nie zginął na Virmirze, zniszczono bazę zbieraczy, romans z Ashley przed... Dobra. Jedziemy, nie ma na co czekać. To jest całkiem nowa, ciekawa gra. Czekajcie. Spróbuj. A wygląd domyślny. To jest taki jakiś dziwny. Domyślny Shepard. No, szturmowiec był inżynierem, wątpię. Spalenie, przecie krwi, adept to takie strażnik, szpieg, żołnierz. Nie, wolę szturmowca. Szturmowcem byliśmy zawsze, więc niech szturmowiec zostanie. Ziemia, przetrwanie, szturmowiec. Akceptuj. Rozpocznij. No. Obecna Second Polska zdrowia, dobra, zamknij się już. Electronic Arts przedstawia produkcję BioWare. Taka mordka fajna.
How bad is it?
Bad. We just lost contact with two of the DTS outposts.
<clears throat>
There's something massive on long-range scanners.
Is this what Shepard warned us about?
I'd stake my life on it.
How long do we have?
Not long. I sent word. The fleets are mobilizing.
God help us all.
Teraz chroni. W roku 2157 ludzkość odkryła, że nie jest sama we wszechświecie. 30 lat później koegzystuje pokojowo z kilkunastoma rasami galaktycznymi. Cienie na idylliczną przyszłość kładzie się mroczna przeszłość. Powrót. Dobra, czytajcie sobie to sami, ja nie umiem czytać. No. Się jeszcze napiję, bo lubię herbatę. Smaczna. Bardzo smaczna. Mam nadzieję, że dźwięki, wszystko będzie fajnie unormowane. No nie tak jak zawsze w moich produkcjach.
Commander.
You're not supposed to call me that anymore, James.
Not supposed to salute you either.
Oj.
We gotta go. The Defense Committee wants to see you.
Sounds important.
Na to wychodzi.
What's going on?
Couldn't say. Just told me they needed you. Now.
Anderson?
Admiral?
You look good, Shepard. Maybe a little soft around the edges. How you holding up since being relieved from duty?
It's not so bad once you get used to the hot food and soft beds.
We'll get it sorted out.
What's going on? Why is everyone in such a hurry?
Admiral Hackett's mobilizing the fleets. I'm guessing word's made it to Alliance Command. Something big's headed our way.
Oj.
The Reapers?
We don't know. Not for certain.
What else could it be?
If I knew that.
O, ho, ho, i pierwszy wybór.
You know we're not ready if it is them. Not by a long shot.
Tell that to the Defense Committee.
Unless we're planning to talk the Reapers to death, the committee is a waste of time.
They're just scared. None of them have seen what you've seen. You've faced down a Reaper. Hell, you spoke to one, then blew the damn thing up. You've seen how they harvest us, what they plan to do to us. You know more about this enemy than anyone.
That why they grounded me? Took away my ship?
You know that's not true. The shit you've done, any other soldier would have been tried, court-martialed, and discharged. It's your knowledge of the Reapers that kept that from happening.
That and your good word?
Yeah, I trust you, Shepard. And so does the committee.
I'm just a soldier, Anderson. I'm no politician.
I don't think you be either.
Oj, oj.
I just need you to do whatever the hell it takes to help us stop the Reapers.
Sorry, że tak piję, ale kocham gorącą herbatkę.
They're expecting you to, Admiral.
Good luck in there, Shepard.
Anderson? Shepard!
Ash?
Lieutenant Commander, how'd it go in there?
I can never tell with them. I'm just waiting for orders now.
Lieutenant Commander.
You hadn't heard?
No, I hadn't.
Sorry, Shepard. It's been... well...
That's okay. Just glad I bumped into you, Ash.
Me too.
Admiral.
Come on.
A. To zmieniła się ciutek. Od jedynki.
You know the commander?
I used to.
No, no, no. Oczywiście.
Admiral Anderson. Shepard.
Dzień dobry wieczór.
What's the situation?
We were hoping you would tell us.
The reports coming in are unlike anything we've seen. Whole colonies have gone dark. We've lost contact with everything beyond the Sol Relay.
Whatever this is, it's incomprehensibly powerful.
You brought me here to confirm what you already know. The Reapers are here.
Dokładnie, są tu. A, mój kruczek. O, kiedyś wam go przedstawię.
Then, how do we stop them?
Nie wiadomo.
Stop them. This isn't about strategy or tactics. This is about survival. The Reapers are more advanced than we are. More powerful, more intelligent. They don't fear us. And they'll never take pity on us.
But there must be some way.
If we're gonna have any chance at surviving this, we have to stand together.
That's it? That's our plan?
Admiral, we've lost contact with Luna Base.
The moon? They couldn't be that close already.
How'd they get past our defenses?
Sir, UK headquarters has a visual.
No, dokładnie. Teraz się dowiem, co jest w Wielkiej Brytanii.
Signal loss.
Why haven't we heard from Admiral Hackett?
What do we do?
Fight. A co innego możemy zrobić?
The only thing we can. We fight or we die.
We should get to the Normandy.
A już się coś dzieje? Czyżby?
God.
Move! Go, go, go!
Ła. I leży. I bum! I od razu na ławeczkę, jak menel. Oczywiście. Już nie żyjemy, od razu na początku gry.
Shepard! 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 Come on, get up. Here, take this. We've got to get moving.
No dokładnie.
This is Admiral Anderson. Report in, anyone. Lieutenant Commander Williams, is that you? What's your status? I can't raise the Normandy. You'll have to contact her. We'll meet you at the landing zone. Anderson out.
Tak wygląda koniec. Łohahaha. Nieźle jak na pierwszy odcinek.
They're massive.
Ale dobra, cięcie.
Come on, Shepard.